Cześć, tu Klaudia, a to jest pierwszy długometrażowy odcinek podcastu Denormalizacja, w którym będziemy rozmawiać o normach społecznych. Jeśli jeszcze nie słyszeliście pierwszego odcinka z intro i wyjaśnieniem nazwy, to bardzo polecam, bo to ważne dla kontekstu. I niby to jest początek podcastu, ale ja chciałabym zacząć od końca, a w sumie od zakończeń, bo mam wrażenie, że to właśnie nimi często żyjemy. Więc dzisiaj pogadamy sobie o zakończeniach, o tym, czy żyjemy teraźniejszością, czy przyszłością i o tym, czy to jest nasze, czyjeś i czy w ogóle jest tego warte. Ale zanim zacznę, jeszcze dwa ogłoszenia od Klaudii z przyszłości, która montowała ten odcinek. Po pierwsze, jak wiecie, jestem jeszcze początkującą podcaściarą i dalej szukam siebie z rozwiązaniami audio. I stąd ten odcinek nagrywany był na dwóch różnych ustawieniach mikrofonu, co oznacza, że momentami mój głos będzie się trochę zmieniał, postaram się to naprawić na przyszłość, obiecuję. A po drugie, jeżeli jeszcze tam ze mną nie jesteście, to uprzejmie zapraszam na Instagrama wiecej.klaudii, gdzie będę wrzucała podsumowania odcinków. A oprócz tego możecie podsuwać mi pomysły na kolejne odcinki, swoje komentarze i w ogóle jest bardzo fajnie, więc zapraszam. Jeśli chwilę już pożyliście, tak jak ja, to pewnie zauważyliście, że większość rzeczy ma już swoje wyżej ustalone, szczęśliwe zakończenie, do którego zawsze dążymy. No bo jak możemy robić coś albo w ogóle żyć bez celu? Nie można. I to zakończenie wcześniej, z góry ustalone, jest zazwyczaj usprawiedliwieniem całego tego gówna, przez które musimy przejść, zanim do niego dojdziemy. Bo jak już tam dojdziemy, to wtedy, wtedy będziemy szczęśliwi. I nie uczy się nas za bardzo czerpać przyjemności w trakcie. Ba, nawet nie zachęca się nas do tego, żebyśmy czasem się zatrzymali i zastanowili, czy cele, do których dążymy, są rzeczywiście nasze. A kiedy w ogóle kwestionujemy, czy to jest nasze, czy nie, czy to jest dla nas dobre, czy nie, to powtarza się nam, nikt nie mówił, że będzie łatwo. I właśnie tak normalizuje się, że ma być przesrane, nie może być dobrze i mamy myśleć tylko o przyszłości i w ogóle zapomnieć o tym, czy teraz sprawia to nam jakąkolwiek przyjemność. Te wszystkie bajki, którymi karmiono nas od dziecka, też nie za bardzo pomagają w innym spojrzeniu na sytuację. Zakończenie mówiło i żyli długo i szczęśliwie. I po prostu zakładamy, że tak było. Już pomijam, że w 90% to musiało być heteromałżeństwo, bo to jest temat na totalnie inny odcinek i uwierzcie mi, nadejdzie, ale w swoim czasie. Ale przekaz był zawsze jasny. Jedziesz do celu, pokonujesz przeciwności i osiągasz swój cel i dopiero wtedy jesteś szczęśliwa. No i znów, jeśli chwilę pożyliście, to pewnie wiecie, że wcale tak nie jest. No dobra, to prześledzimy sobie teraz takie przykładowe życie z typowymi happy endami i oczekiwaniami, a wy zastanówcie się, czy to znacie, ok? Aha, no i teoretycznie jest to odcinek o tym, żeby nie żyć tylko zakończeniami, żeby czerpać przyjemność też w trakcie, ale muszę Was uprzedzić, że moja ADHD wcale nie ułatwia mi zwięzłego opowiadania historii. Dlatego uzbrojcie się proszę w cierpliwość i obiecuję, że puenta będzie tego warta. Zaczynamy od szkoły. W szkole słyszycie, że macie się dobrze uczyć, często w ogóle z ogromnym naciskiem na oceny, jakby to one były najważniejsze. Powtarza się nam, że teraz jest czas na naukę, a później się wybawimy.
Najlepsze w ogóle, że mówią nam to osoby starsze, które już przez to przeszły i wiedzą, że ta zabawa niekoniecznie nastąpi. W ogóle to jaka hipokryzja, nie? Bo kiedy jesteśmy w szkole, to mówią nam, że mamy ciężko pracować i jednocześnie w tym samym czasie wspominają swoje lata szkolne jako najlepsze w ich życiu, kiedy oni szaleli, bawili się do woli i w ogóle nic później nie było tak dobre jak ich czasy szkolne. Sorry, ale nie wyobrażam sobie tego. To znaczy to smutne, ale po prostu trudno mi sobie wyobrazić życie, w którym czasy szkoły są twoimi najlepszymi, szczególnie, że dla mnie, sorry, ale nie były. Ta ilość niepewności, zwątpień, ograniczeń, to wszystko naprawdę nie działa super na nasze samopoczucie. No ale okej. Trudy szkoły tłumaczymy sobie tym, że będziemy tak zadowoleni z rezultatu, czyli nie wiem, studiów zapewne, że zapomnimy o wszystkim, co słabe. Większość kończy szkołę, czyli osiąga ten upragniony cel i czy przychodzi to upragnione, obiecywane szczęście? No u mnie i u większości moich znajomych nie za bardzo tak to wyglądało. Wiele z nas poszło od razu na studia i dostało wizję pod tytułem zalicz wszystko ładnie, zdobądź tytuł, a otworzą się przed tobą wszystkie drzwi. Chyba nie muszę mówić, jak nieadekwatne jest to założenie w dzisiejszych czasach, nie? No i powiecie, Klaudia, no ale przecież studia, taki super czas, kluby studenckie, te imprezy, wspominamy je z uśmiechem na twarzy. Ja wiem, tak, to prawda, większość z nas rzeczywiście się trochę wybawiła na studiach, no ale proszę przyznajcie mi rację, że mało kto naprawdę czerpie ogromną przyjemność w trakcie studiowania. Wszyscy raczej czekamy do tego momentu, kiedy już zaczniemy pracę i będziemy takimi poważnymi ludźmi. Chociaż może to ja byłam w takim środowisku, ale u mnie większość osób po prostu dążyła do tego, żeby zdobyć jak najlepsze kwalifikacje, jak najwięcej doświadczenia, jak najwięcej wiedzy, zanim te studia się skończą, żeby jak najwcześniej zacząć dorosłe życie. No i na studiach właśnie zaczynamy być w takim, wiecie, jednym wielkim woreczku ludzi o wspólnym celu. Skończyć studia, zdobyć tytuł, no cokolwiek tam nie wstawicie, ogólnie przejść przez to całe gówno, znów. I najlepsze jest to, kiedy ludzie rzucają kierunek w trakcie, nawet jeżeli go nie lubili, czy w ogóle nie czuli tematu. Traktujemy to jako ich osobistą porażkę, bo jak to tak, wiecie, poddać się? Kiedy cel i szczęście są tylko kilka lat od nas? I co śmieszne, nie tylko starsi ludzie to tak traktują, ale my sami też. Pamiętam, jak sama chciałam rzucić studia, bo totalnie czułam, że weterynaria nie jest dla mnie. Na pierwszym roku odpadło ponad 1/5 z nas. I słuchajcie, słyszałam rozmowy pozostałych. Wypadnięcie oznaczało przegraną. No wiecie, nie poradzili sobie. Najlepsze było to, jak przy alkoholu i imprezie ktoś mówił, no nie dziwię się, on czy ona mogła zluzować trochę z imprezami, a potem popijali kolejnego szota. Bajka. Paradoksalnie wiele z tych osób albo właśnie robiła pierwszy rok po raz drugi, albo spadali zaraz pół roku później. No ale co z tymi, którzy odpadali? Większość z nich wracała za rok, ale niektórzy szli na inne studia. Czasem mam wrażenie, że to w ploteczkach traktowane było jeszcze gorzej. No wiecie, to nie jest dla wszystkich. Nie każdy da radę. I tyle w temacie. No i słuchajcie, ja sama się czasem łapałam na myśli, że może jakbym zawaliła, to byłoby mi trochę łatwiej, bo chociażbym od tego odeszła. A tak, jak na luzie wszystko zaliczałam, to wiecie, czułam się niezniszczalna. Skoro inni odpadają, a ja nie, to coś w tym musi być, pewnie się nadaje. No i takim oto sposobem 5,5 roku tkwiłam w miejscu, w którym naprawdę nie chciałam być.
W sumie nawet nie tkwiłam, tylko kisiłam. Kisiłam się tam i jedyne, co mi towarzyszyło, to strach. Ale nawet sama nie wiedziałam przed czym. To jest właśnie ta presja. I to straszne, bo wiedziałam, że jest ogromna szansa, że o wiele lepiej odnajdę się w czymś innym. I szczerze, z perspektywy czasu jest mi strasznie przykro, że opinia innych osób, które wiecie, były fajne, bardzo fajne, ale absolutnie do nich nie aspirowałam ani nic, to opinia tych osób była dla mnie właśnie ograniczająca. A nawet nie tylko opinia tych osób, bo jakbym odeszła, to z większością z nich nie miałabym nic do czynienia. Ale podejrzewam, że wtedy to byłaby i też moja opinia. I to boli. Teraz w ogóle to od Was często dostaję wiadomości na temat studiów, że nie wiecie, czy je rzucić, nie wiecie, czy zostawać, macie za sobą rok, dwa, myślicie, że to tak dużo i w ogóle myślicie, że zmarnujecie sobie życie, jeżeli rzucicie je w tej chwili. No ale prawdopodobnie nie. Prawdopodobnie nie zmarnujecie sobie życia tylko dlatego, że rzucicie studia, na których Wam się nie podoba. Jeżeli macie zmarnować sobie życie, to jest szansa, że zrobicie masę innych rzeczy, które się do tego przyczynią, nie tylko odejście od miejsca, w którym jest Wam źle. Ale rozumiecie, ten taki konstrukt społeczny jest w nas tak silny, że słuchajcie, czujemy, że lepiej jest teraz poświęcić kolejne 3 lata w miejscu, w którym jest nam totalnie źle, tylko dlatego, żeby nie mierzyć się z tą, nie wiem, z tą taką społeczną porażką rzucenia studiów, odejścia ze studiów, zmiany kierunku, błądzenia, szukania siebie. Przecież to właśnie od tego są lata 20. Ba, to od tego jest życie. No dobra, ale odsuwamy się od tego tematu. Kończymy z tymi studiami, kończymy happy endem, dostajemy ten tytuł licencjata, inżyniera, magistra, cokolwiek. No i przecież świat stoi przed nami teraz otworem, nie? Jesteśmy panami życia. Czasem ludzie na koniec studiów robią takie, wiecie, przemowy albo podsumowania na Facebooku czy Instagramie, że 5 lat odmawiania sobie rzeczy, 5 lat wyrzeczeń, 5 lat poświęceń tylko po to, żeby teraz móc nazywać się. No i nie wiem, ja na przykład miałam lekarką weterynarii, albo ktoś będzie panią doktor, albo ktoś będzie prawnikiem, albo ktoś będzie psychologiem, albo czymkolwiek. No, wiecie, o co chodzi. Zawsze wysyłamy taką wiadomość, że te 3, 4, 5 lat męki było prawdopodobnie warte tego, że właśnie w tej chwili dostaliśmy swoją nagrodę. Dostaliśmy ten tytuł, to o to walczyliśmy, właśnie go otrzymaliśmy, teraz to już z górki. No bo co, walczyliśmy o coś tak długo, żeby nie było potem z górki, przecież to by nie miało sensu. I w tym momencie zwala się na nas kolejna cegła zwana pracą. Nagle okazuje się, że nie jest łatwo pracować 8 godzin dziennie, a potem robić te swoje studenckie rzeczy, iść na siłkę, mieć jakieś pasje, spotykać się ze znajomymi, którzy nagle nie mieszkają obok ciebie w akademiku ani na dzielnicy studenckiej, więc musisz serio zaplanować to z wyprzedzeniem, a najlepiej to wyślij im zaproszenie w Teams albo Google. I nawet postaram się pominąć fakt, że bardzo pozytywnie tutaj poleciałam z tym, że większości z nas przytrafi się po studiach praca, bo rzeczywistość niekoniecznie tak wygląda. Ile z Was stwierdziło, że od razu po studiach może iść do pracy? Przepraszam bardzo, do w miarę dobrze płatnej pracy. No bo przecież tyle pracowaliście, to chcecie teraz jakkolwiek godnie żyć. I nie mówię tutaj o kokosach, ale sorry. Staż za 1300 zł po prawie 6 latach weterynarii to trochę średnia płaca.
No dobra, no ale próbujemy z tą pozytywną energią. Zakładam, że dostaliście spoko pracę. Brawo! Wchodzicie do tej pracy i zakładam, że od początku słyszycie, że znowu macie żyć dla zakończeń. I teraz te zakończenia mogą być różne. Przez pierwsze kilka miesięcy, nawet w skrajnych przypadkach do roku albo nawet 2 lat, będziemy słyszeli, że teraz to musimy zapieprzać, teraz to musimy udowodnić, że my w ogóle zasługiwaliśmy na to, żeby nas do tej pracy przyjęli. Zostań dłużej, ponaginaj się tu i tam, a dopiero jak będziesz miała, i tak czasem mówię będziecie mieli, czasem mówię będziecie miały, chciałabym, żeby to było jak najbardziej uniwersalne, ale wracając, dopiero jak będziesz miała stabilną pozycję, wtedy będzie dobrze. Wtedy za te kilka miesięcy już będzie zajebiście, już się nie będziesz musiała tak przejmować, bo będziesz miała stabilną pozycję, wyrobioną tutaj. No przemęcz się dla tego zakończenia. Dobra, przemęczyłaś się te kilka miesięcy, ten rok czy dwa, żeby cię tylko zobaczyli, żeby cię tylko zaakceptowali i w tej chwili jesteś już pełnoprawną członkinią tej całej, nie wiem, machiny w twojej pracy, gdziekolwiek nie pracujesz. Wtedy się zaczyna dążenie do awansu. Nawet nie ma za bardzo przerwy ogromnej między o walczę o przetrwanie tutaj i walczę o akceptację, a zaczynam walczyć o awans. W którymś momencie to po prostu, wiecie, tak gładko przechodzi, że teraz się będę starać ponad moje siły tylko po to, żeby dostać awans, bo jak dostanę ten awans, to będę zadowolona z życia. Wiecie, w jakim miejscu my jesteśmy, nie? Bo ja w tej chwili mówię o osobie, która ma 20 parę lat. Pewnie nawet zbliża się do 30 i cały czas odkładała szczęście na później. W szkole odkładała szczęście na później, bo musi się dostać na studia. Później odkładała szczęście na potem, bo musi dostać dyplom i musi dostać świetną pracę. I teraz przychodzi w odkładanie szczęścia, siebie, nawet nie wiem do końca czego, ale po prostu teraz przychodzi w odkładanie tego wszystkiego na później, bo dopiero jak dostanie awans w pracy, wtedy będzie dobrze. I wiecie, żebyśmy się dobrze zrozumieli, samo w sobie dążenie do celów nie jest niczym złym. Jeżeli Was to spełnia, jeżeli czujecie się lepiej, to dobrze. Chodzi mi po prostu o to, że w którymś momencie daliśmy sobie społecznie wmówić, że to jest okej cały czas odkładać życie na potem. Nawet jak masz wystarczająco pieniędzy, nawet jak masz wystarczająco możliwości, to to jest spoko odkładać świadomie twoje życie na później, bo tak po prostu robi całe społeczeństwo. Nawet wiecie, czasem karmi się nas tymi takimi bajkami o priorytetach, że teraz jak jesteś dorosła, to już musisz zmienić priorytety. O w ogóle jak zaraz wspomnimy o rodzinie, nie? Teraz jak już zakładasz rodzinę, to ci się zmieniają priorytety i musisz się dostosować. Jasne, że musisz się dostosować. To był twój wybór. Gdzie idziesz do pracy, czy zakładasz rodzinę, to są twoje wybory i fajnie by było się dostosować, żeby sobie z tymi wyborami poradzić. Jasne. Ale my tak sobie, słuchajcie, notorycznie usprawiedliwiamy to, że nie żyjemy w teraźniejszości, nie jesteśmy wdzięczni za każdy dzień, nie żyjemy tu i teraz, tylko żyjemy tymi tytułami, tymi awansami, tymi stanowiskami, tym wszystkim, co będzie w przyszłości. I jeżeli zaczynam tak krążyć trochę naokoło z tymi moimi wypowiedziami, to nie wiem, czy zauważyliście, albo w sumie raczej nie wiem, czy wyczuliście, ale przestałam czytać i teraz mówię trochę bardziej na spontana, ale mam nadzieję, że dalej rozumiecie, o co mi chodzi. Bo przeciętna osoba naprawdę niewiele czasu poświęca na to, żeby zapytać siebie, czy to było moje, czy ja naprawdę chciałem iść na te studia, Dlaczego ja w ogóle chcę tego awansu? Nie wiem, czy to chodzi naprawdę o reputację, czy to chodzi o pieniądze, czy to chodzi o możliwości. Często po prostu biegniemy przez to życie, odklikujemy, wiecie, te checkpointy, te społeczne oczekiwania, my wzrastamy, bo myślimy, że tak sobie świetnie radzimy, ale mało kto pyta siebie tak serio, czy to było moje, czy ja serio tego chcę, czy to jest, nie wiem, presja od firmy, presja od rodziny, presja od znajomych. Uf, dobra, uspokójmy się, bo jeszcze mam dwa w notatkach. No to kolejnym happy endem, który dostajemy albo po studiach, albo po pracy, albo on może być taki równoległy do jednego albo drugiego, jest wizja małżeństwa. Nawet powiedziałabym, że to jest taki najbardziej popularny. To jest w ogóle to bajkowe zakończenie, o którym wspomniałam Wam na samym początku. Przejdziecie całe trudy aż do ślubu i ten ślub to będzie takie zwieńczenie i później będziecie żyli długo i szczęśliwie. I nawet słuchajcie, jakbym nie chciała tutaj wspominać statystyk rozwodów, no bo nie wiem, zostawmy je na boku, statystyki rozwodów statystykami, weźmy sobie prawdziwe życie. Ile z Was zna pary z długim stażem, które są ze sobą naprawdę szczęśliwe, które dalej bardzo mocno się kochają, które dalej darzą się ogromnym uczuciem, okazują sobie to uczucie, lubią ze sobą przebywać? Ile znacie takich par, a szczególnie ile znacie takich par z dzieciństwa? Jeśli więcej niż 2 czy 3, to serio moim zdaniem macie ogromne szczęście. Bo ja dorastając widziałam może w porywach do jednej. I mam wrażenie, że w tych czasach to jest już w ogóle bardzo oczywiste, ale dalej scyzoryk mi się w kieszeni otwiera, kiedy słyszę, że po ślubie będzie inaczej. Ale mówione w tym dobrym znaczeniu, nie? Że po ślubie będzie spoko, po ślubie on się zmieni, po ślubie będziecie bardziej pewni siebie i tak dalej, i tak dalej. Błagam, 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 błagam. Jak możemy usprawiedliwiać sobie, że coś jest teraz źle, ale zmieni się po ślubie? Dlaczego miałoby się zmienić po ślubie? Tak serio. Tak na logikę, dlaczego miałoby być lepiej? I moje małe, zimne, oceniające serduszko naprawdę pęka, kiedy myśli o tym, ile osób musiało przekonać się na własnej skórze, że jeżeli było źle przed ślubem, to nie ma praktycznie szans, że będzie dobrze po ślubie. Ale nawet jeżeli i przed ślubem jest bardzo dobrze, to wciąż często masa par, i to szczególnie w sumie wśród tych par my, dziewczyny, żyjemy ciągle tym ślubem. Żyjemy tym ślubem, że to wtedy to będzie super. I znam osoby i nawet sama łapałam się kiedyś na tym, że przez kilka lat potrafisz tylko myśleć o przyszłości. Nie skupiasz się tak bardzo na teraźniejszości, nie skupiasz się tak bardzo na tym, czy teraz jest dobrze, czy nie. Skupiasz się na tej pięknej przyszłości, którą zbudujecie razem. I gdyby nie to, że mówię teraz do takiego w miarę porządnego mikrofonu, to zrobiłabym taki odruch wymiotny, ale boję się, że zabrzmi Wam to zbyt realistycznie na słuchawkach, czy na czymkolwiek tam mnie słuchacie, więc podaruję Wam. I w kwestii ślubu pojawia się znowu ta stygma, która strasznie mi się nie podoba, o której wspomniałam przy uniwersytecie. Nie wspomniałam o niej przy pracy, ale działa to bardzo podobnie, czyli ta stygma porażki. Bo mimo progresywności dalej traktujemy branie ślubu jak swego rodzaju, wiecie, takie szczęśliwe zakończenie, co sprawia, że wszystkie odstępstwa od tej normy traktowane są jak porażki. Jesteście długo razem, ale nie masz pierścionka. Porażka. I to nie jest ważne, czy nie wiem, może oboje nie czujecie wizji małżeństwa, albo oboje macie inne priorytety. Nie, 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 porażka. Bycie singlem czy singielką po 30? Uhu, porażka. Coś musiało się nie udać. Ktoś cię nie chciał. Jeśli jeszcze nie jesteście po ślubie albo nie planujecie ślubu, to coś jest nie tak.
I to jest tak zabawne, bo niby wiecie, jesteśmy progresywni, teraz w ogóle śluby bierze się o wiele później, pary są bardziej świadome i dobrze swoją drogą. Ale mimo to odnoszę wrażenie, a szczególnie jak wejdę w social media, że dalej z jakimś smutkiem i śmieszkiem patrzymy na osoby, które długo się z kimś nie związały. No tak wiecie, pewnie coś jest z nimi nie halo. A liczby komentarzy, które dostałam na TikToku o tej mitycznej ścianie, która spotka mnie, jak będę miała 30 lat, nie zliczę. I nawet dostałam komentarz, że wyląduję na śmietniku. Nie zliczę, ilu facetów napisało mi, że jak będę miała 30 lat, to mój termin przydatności się kończy. Panowie, panowie, wy tak serio? I to oczywiście nie jest do panów tutaj, bo słuchajcie, tamci by nawet nie odpalili tego podcastu, oni by nawet tego patykiem nie tknęli, bo oni zostają tylko w TikToku i w tym środowisku. Ale ich spostrzeżenia na temat społeczeństwa to złoto. No ale wisienka, dajmy na to, że spotkał cię ten happy end, nie? Dajmy na to, że był ślub, może nawet dzieci, życie rzadko jak z bajki, ale okej. No i wciąż nie jesteście bezpieczni, bo co jeżeli weźmiecie rozwód? Porażka. Kompletna. Co jest w ogóle tak zabawne, bo ja sama uznaję rozwód za swego rodzaju zwycięstwo, tak można to powiedzieć. Może uściślę. Chodzi mi o pary, które wzięły śluby bardzo świadomie, poświęciły czas, poświęciły energię na poznanie się i tak dalej. No to jeśli dwie osoby są świadome i uznają, że nie ma co już przejść dalej, nie ma co tego ciągnąć, kiedy nie są szczęśliwe, to to przecież powinno być traktowane jako dojrzałość, jako coś dobrego, co zrobili dla siebie i może jeszcze dla ewentualnych dzieci, które tam się pojawiły. Słuchajcie, sama jestem dzieckiem dwóch osób, które powinny były się rozejść o wiele wcześniej i mam alergię na zostawanie ze sobą dla dzieci. Znowu pokazuję cudzysłów tutaj w tle. Szczęśliwi rodzice nie zawsze wychowują szczęśliwe dzieci, ale uwierzcie mi, że ci nieszczęśliwi rodzice mogą mieć prawie pewność, że robią dzieciom źle i że ten smród pewnie będzie się ciągnął za nimi bardzo długo. No ale znowu odjeżdżam od tematu, więc podsumowując ten ślub i małżeństwo, znowu mieliśmy happy ending, który nie zawsze jest nasz, bo jest wiele osób, które niekoniecznie chciały brać ten ślub, które zrobiły to pod presją rodziny, czy partnera, czy partnerki. Po prostu widziały to jako naturalny kolejny krok i nawet nie było im pokazane, że może być cokolwiek innego, bo cokolwiek innego to społecznie jest słaba opcja, więc trzeba wziąć ten ślub i tyle. A potem tak, żyli długo i szczęśliwie. No i ostatnim happy endem, który jest taki w sumie uniwersalny dla nas wszystkich, jest emerytura. No i tego już nie będę tak bardzo tłumaczyć, bo myślę, że on jest taki bardzo oczywisty dla nas wszystkich. Po 35, 40 roku życia dla wielu osób to jest już jedyne zakończenie, którego wyczekujemy. Wiecie, te szczęśliwe zakończenie, bo jest jeszcze jedno zakończenie, ale jego raczej nie uznajemy za najszczęśliwsze na świecie. I to jest ta upragniona emerytura. Dla wielu Stasiów i Janinek i tak dalej po 35 roku życia, po 40, tak jak wspomniałam, bo wiecie, już w tych latach się tak dużo nie zmienia, już nie mamy takich, wiecie, kamieni milowych, nie dzieją się ogromne rzeczy, raczej nie przybywa nam więcej dzieci, raczej nie bierzemy kolejnych ślubów, chociaż kto wie. Często bierzemy rozwody, to już inna sprawa. No i właśnie wtedy przez 15-20 lat pracujemy już tylko do emerytury. To będzie nasz happy end. Teraz się będę męczyć, no już trudno, do emerytury zostało jeszcze tylko x lat, wtedy się naczytam, Nie wiem, czy mogę ryzykować powiedzenie następnego punktu w Polsce, ale powiedzmy, że się napodróżuję, wtedy naspędzam się czasu z moimi bliskimi, teraz się pomęczę i to będzie mój taki ultimate happy end. Przecież wszyscy wiemy, jak to wygląda. Na emeryturze zazwyczaj już nie mamy siły, nie mamy zdrowia. W Polsce zazwyczaj naprawdę nie mamy za dużo pieniędzy, więc to podróżowanie, tak jak Niemcy sobie wyjeżdżają na Majorkę i tak dalej, w Polsce dla naprawdę niewielu osób będzie realną opcją. No ogólnie wyczekujemy do tego końca, bo myślimy, że to będzie szczęśliwy koniec, ale no wiemy, że to nie będzie szczęśliwy koniec. Widzimy ludzi wokół nas, widzimy, że większość z nich tak naprawdę nie korzysta z tej emerytury, tak jak my sobie to wyobrażamy, ale i tak stwierdzamy, że to jest warte poświęcenia tych 15-20 lat pracy teraz i znowu powtarzam, pracy, której nie lubimy, bo nie mówię o ludziach, którzy się tam cieszą ze swojej pracy i tak dalej, mówię o ludziach, którzy się legitnie męczą, którzy ciągle odkładają szczęście na później, którzy mówią później, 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 później i to upragnione później to jest ta biedna emerytura, kiedy jesteśmy starzy, schorowani i tak naprawdę nie możemy już za dużo zrobić. Nie wiem, czy wiele z Was oglądało te filmy, kiedy starsi ludzie mówią, czego żałowali, czego by nie zrobili, co by zrobili, bo ja widziałam ich aż za wiele i większość z nich serio polega na tym, że żałują, że tyle pracowali. Żałują, że nie cieszyli się momentem. Żałują, że nie spędzali więcej czasu z rodziną. Żałują, że myśleli, że wszystko muszą zrobić szybko, a tak naprawdę mieli na wszystko czas. Żałują, że za dużo od siebie oczekiwali. Chcieliby wrócić i powiedzieć sobie zwolnij, ciesz się momentem, łap chwilę. I tak, to będzie to podsumowanie. Jako puentę mam do Was dwa pytania. Nie wiem w sumie, czy pytania, czy prośby, ale zapisałam sobie dwa. Proszę, nie bądźcie jak ta przykładowa osoba, której życie opisywałam przez ostatnie 20 minut. Zaufajcie mi i zaufajcie tym starszym ludziom z filmów i odpowiedzcie sobie na dwa pytania. Po pierwsze, czy cele, do których w tej chwili dążę, są serio moje? Czy one pochodzą z mojego wnętrza, czy one rzeczywiście dadzą mi szczęście, czy może, możliwe, są celami ustalonymi bardziej przez społeczeństwo, są czymś, co po prostu uznaję za dobre, bo wszyscy tak mówią. Dobra, to jest pierwsze. A drugie, jeżeli którykolwiek z tych celi, do których dążycie, okaże się w waszej głowie niekoniecznie wasz, to warto zadać sobie drugie pytanie, czyli co jest moje? A potem żyć pięknie. I tyle. I tym milusim podsumowaniem zakończymy dzisiejszy wywód. Bardzo, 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 bardzo dziękuję wszystkim, którzy ze mną dotrwali do końca. Jesteśmy w samym środeczku majówki, więc mam nadzieję, że cudownie spędzacie ten czas, czy sami, czy z kimś, czy na podróży, czy w domu, czy w ogrodzie, czy z pieskiem, czy kotkiem. Mam nadzieję, że bierzecie czas i oddech dla siebie. Do tych, z którymi nie mamy się w mediach społecznościowych, przypominam wiecej.klaudii na Instagramie, TikToku i YouTubie. W opisie i wszędzie tam w mediach znajdziecie też mój Linktree, żeby łatwiej było Wam dotrzeć i jeżeli chcecie postawić mi kawę, to zapraszam. I to by było na tyle. Buziaki i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.